Mocowanie żarówki xenonowej D dwa S w przypadku B M W E trzydzieści osiem serii siedem. Żarówka przymocowana jest również na pierścień, tylko że tutaj jest metalowy i czasami chcąc odkręcić go tylko w lewo, będziemy się męczyć. Pierścień posiada tutaj rant. Wpierw trzeba go wcisnąć i później przekręcić. Na ogół prosta sprawa, ale czasami może utrudnić życie.